Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z planem na czerwiec. I rozplanujmy sobie ten miesiąc. Trochę zmian będzie. A już Wam mówię dlaczego. Już sobie tu porozpisywałam. Aha, nie ten, nie ten wzięłam, ale dobra, niech będzie. E, nie ten pisak. E, I już Wam mówię. Tu już sobie roz, kalendarz zrobiony, tu nic nie zapisywałam. E, wpływ się zwiększył, bo dostałam lekką podwyżkę w pracy. W tamtym miesiącu też dostałam rozliczenie nadgodzin, więc to wszystko poszło na konto. Nie dodawałam tego sobie do tych wyzwań, do niczego, po prostu wpłaciłam i nadpłaciłam sobie kredyt. I też w tym miesiącu też będę chciała tak zrobić. Oczywiście w tym miesiącu już nie będzie żadnych nadgodzin i tak dalej, ale w sensie takim, że tu sobie rozplanowałam, słuchajcie, po siedemset złotych do tych moich czterech binderów. I tak by to wyglądało. I w tym miesiącu e, dołożę sobie tam, żeby jeszcze była ta stówka, no i te po siedemset, tak? To ja sobie to rozplanowałam? Myślałam, że po pięćset <laughs> rozplanowałam, ale dobra. E, tak, bo to było wcześniej. No widzicie, parę groszy więcej i już można całkiem inaczej e, przemyśleć kwestie finansowe, inaczej sobie to wszystko rozplanować. Ym, widzicie tam? Chyba widzicie. Ym, I teraz tak. Mamy w grach siedemset, w zdrapkach siedemset, już nie mamy zdrap, zdrapki mamy, gier nie mamy, mamy wyzwania celowe, ale dobra, już nieważne, niech tak będzie wiadomo, o jaki segregator chodzi. I sto kopert, ten zielony segregator, co wkładam sobie po stówce. Na koniec miesiąca i te będę miała tak. W grach teraz w wyzwaniach celowych trzy tysiące, w zdrapkach trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt, w kwotowych cztery i pół i w kopertach tysiąc siedemset, ale tam jest więcej, ale jakby będę się trzymać tego, co sobie zaplanowałam, a to, co mi się uda odłożyć więcej, no to będzie super.
No, więc tak sobie to zaplanowałam. Tyle będziemy mieć na koniec miesiąca, tyle planuję zebrać, więc fizycznie się okaże, czy zbiorę, czy nie zbiorę. No, ale najbardziej będę chciała się te, temu zbliżyć. E, dobra, koszty stałe, czyli to, co schodzi z konta miesięcznie, e, za cyfrę, za internet, e, rata pożyczki, rata pożyczki, rata pożyczki, to co daję mojej mamie. E, I w tym miesiącu e, za telewizję sto czterdzieści, za internet nie płacę, bo mam tam jakąś nadpłatę, więc chyba za dwa, trzy miesiące mogę nie płacić. E, rata pierwsza czterysta, siedemset, dwieście pięćdziesiąt i osiemset dziesięć mamie dam i wyjdzie w, w całości dwa trzysta z konta. To sobie może napiszę z konta. I e, na koszty roczne zaplanowane zostawiam tak jak było, nic tutaj nie zmieniam. I e, pięćdziesiąt, e, sto pięćdziesiąt, e, dwieście pięćdziesiąt na wakacje, O C sto pięćdziesiąt i tu jest sześćset złotych. E, I będę miała już tysiąc dwieście odłożone w tym miesiącu. Ogólnie jest do odłożenia siedem dwieście i wszystko będę jakby zbierać rok, czyli od maja do kwietnia i w maju będę sobie tam regulować to, co akurat wypada w tym miesiącu. I zostaje nam pięćset pięćdziesiąt na zakupy i pięćset pięćdziesiąt na paliwo w kosztach zmiennych. I tysiąc sto i słuchajcie, może tu sobie zrobię taką kalkulację. sześć osiemset minus dwa osiemset wyzwania minus dwa trzysta, a dobra, źle, dwa trzysta koszty stałe, koszty roczne sześćset i tysiąc sto cztery, tysiąc siedemset, tysiąc sto, tysiąc sto i wychodzi budżet na zero, więc się wszystko zgadza, dobrze sobie to rozplanowałam. I tak to będzie wyglądało, więc e, tak naprawdę bardzo prosty budżet. E, większość e, Większość oszczędności idzie mm, na spłatę kredytu. To już sobie zrobię kolejny miesiąc. Lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Ale zanim lipiec, no to mamy przed nami czerwiec, więc tak to będzie u mnie wyglądać. Dajcie znać, czy według Was coś jeszcze zmieniać, ale ja już bym nie chciała nic zmieniać. Dobrze wiecie, że ja to mam milion pięćset pomysłów na sekundę i to ja bym to co chwilę coś zmieniała, e, udoskonalała. Najchętniej to bym całą wypłatę, e, że tak powiem, <laughs> rozłożyła na e, e, wyzwania, żeby uzbierać na oszczędności, na spłaty jak najwięcej kasy, ale niestety się nie da. Mamy jakieś tam koszty stałe i koszty y, roczne. E, sobie też zaplanowałam, to przynajmniej będzie już na jakieś tam rzeczy do zapłaty i nie będę musiała później się martwić, czy mam z czego zapłacić, czy nie mam z czego zapłacić. No i tam lekkie zakupy i paliwo. Dosyć sporo wyjeździłam e, paliwa w kwietniu i teraz w maju też dosyć sporo. Oczywiście będę miała zwrot za paliwo, ale to wiadomo, tam zgodnie z ustawą to jest tam parę groszy, więc um, no cóż, trzeba sobie radzić e, z tego, co się ma, nic więcej nie wyczaruję. E, trochę tam jeszcze mi wpadło kasy z Vinted, bo się trochę rzeczy sprzedało, ale to już też tego tutaj nie rozpisuję, to po prostu będzie, pójdzie na spłatę dodatkowo, więc e, takie dodatki wszystkie jak mam, to e, to co mogę, to sobie też nadpłacam i może faktycznie tutaj w tym się zmieścimy, że wycyrkluję na to, żeby to było tak, jak miało być, więc okej. Dobra, kochani, to tyle z planów na czerwiec. E, słuchajcie, robię przerwę w nagrywaniu w czerwcu i w lipcu na okres wakacyjny. W sierpniu wrócę do Was z filmami. E, plan na lipiec pewnie będzie taki sam. E, więc słuchajcie, e, jak dobijecie do tych dwustu siedemdziesięciu, zrobię Wam to rozdanie, bo bardzo Wam chcę zrobić to rozdanie. Mam parę tych produktów. Na pewno Wam się przydadzą do budżetowania, do oszczędzania. Ym, więc yy, Chcę, aby ktoś z tego skorzystał, a ja zostanę przy tym, co mam i, z, yy, i sukcesywnie będę Was yy, informować w kolejnych filmach <laughs> o moich postępach, poczynianach. Ewentualnie, jeżeli byłoby jakieś zmiany, no to też się o tym dowiecie, ale już nie, chyba, chyba już tak trzymam się tego, ale mam w głowie tyle rzeczy, żebym chciała to pozmieniać jak najszybciej, ale no niekiedy pośpiech jest złym, złym doradcą, więc e, nic na siłę, nic na szybko, więc tak to będzie wyglądać. Dzięki za oglądanie, że jesteście ze mną. Zostawcie subskrypcję, komentarz, kciuka do góry, a my widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa!